Witajcie moi kochani, wyjmujemy już karty na 19 stycznia. Od razu powiem, że wyszła nam ponownie piękna karta Słońca, więc coś dobrego się w naszym życiu szykuje. Jeśli nie wydarzyło się przedwczoraj, to być może coś zostało zainicjowane, co sprawi, że coś pięknego, spełniającego, dającego radość i szczęście pojawi się właśnie 19 stycznia. Słońce to najlepsza karta w talii, tak się przynajmniej uważa, więc kochani, możemy spodziewać się tego dnia wszystkiego, co najlepsze. Zaraz wrócimy do tego czytania. Najpierw jednak dodam, że jest to czytanie ogólne, więc oczywiście nie będzie rezonować z nami wszystkimi i tak samo. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne. Możemy zrobić takie czytanie, w którym odpowiem na wszystkie Wasze pytania, bez limitu czasu i pytań, albo na jedno pytanie dotyczące jednego problemu lub jednej sfery Waszego życia. Robię także, kochani, prywatne kursy tarota. Jeśli jesteście nimi zainteresowani, chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat tarota, nauczyć się samodzielnego wróżenia i dzięki pracy z kartami również pogłębić swą intuicję i dar jasnowidzenia. Zajmuję się również reiki oraz jajowaniem, czyli oczyszczaniem energetycznym za pomocą jajowania, dzięki czemu możemy oczyścić nasze życie, naszą karmę. Możemy pozbyć się negatywnej energii, podczepów, uroków, klątw, klątw rodowych i wampirów energetycznych. Zwłaszcza tych ostatnich jest dużo, więc dzięki takiemu zabiegowi możemy znacznie polepszyć nasze życie, życie naszych bliskich, a także nasze wzajemne relacje. Więc kochani, myślę, że warto przynajmniej raz w życiu zdecydować się na taki zabieg oczyszczania energetycznego. Aha, no i chciałabym od razu też przypomnieć, że na moim kanale YouTube'owym w zakładce filmy znajdziecie, kochani, czytania na rok 2026, zarówno czytanie ogólne, jak i dla poszczególnych znaków zodiaku. Na obu moich kanałach są również czytania na styczeń dla poszczególnych znaków zodiaku. Na YouTubie jest również czytanie na nów Księżyca w Koziorożcu 18 stycznia, czyli ja robię to czytanie troszkę wcześniej, tak? Czyli Jeśli chodzi o ten czas, kiedy to oglądacie, no to ten nów już się wydarzył, ale oczywiście on obejmuje czas również trochę przed i trochę po, więc jeszcze nas 19 dotyczy. Jeśli Was interesuje, co wraz z tym nowiem odchodzi, a co ma szansę nowego zawitać do naszego życia, to zapraszam Was serdecznie właśnie do zakładki filmy na moim YouTubie. Jestem Wam też, kochani, bardzo wdzięczna za Waszą obecność na obu moich kanałach, zarówno na YouTubie, jak i na TikToku. Mój kanał YouTube'owy jest dopiero raczkujący i on zwłaszcza potrzebuje Waszej obecności i Waszego wsparcia, więc bardzo Was proszę o wyświetlenia na obu moich kanałach, o polubienia, subskrypcje, komentarze i udostępnienia, bo aby odblokować na YouTubie wszystkie funkcje na moim kanale, muszę uzbierać co najmniej 1000 subskrypcji, a do tego, jak sami widzicie, bardzo dużo jeszcze brakuje. Będę więc Wam bardzo wdzięczna za Waszą pomoc i wsparcie w tym względzie. No i kochani, wracamy do karty Słońce. Jak już powiedziałam, jest to najlepsza karta w talii, oznacza ona wszystko, co najlepsze, a więc radość, szczęście, cieszenie się życiem, drobiazgami, patrzenie na świat oczyma dziecka. Tego dnia mogą być również ważne sprawy związane z dziećmi. Zwróćmy więc na nie większą niż zwykle uwagę. Możemy także właśnie wykorzystać ten czas na poczęcie dziecka, jeśli tego chcemy, zająć się adopcją również, <clears throat> albo u niektórych tego dnia w ich związku lub w rodzinie dziecko może się właśnie pojawić, również to adoptowane, i przynieść nam dużo radości i szczęścia. U innych natomiast może się pojawić właśnie zwierzątko. Być może ktoś przygarnie bezdomnego kotka z ulicy albo pieska lub ze schroniska, albo jakieś inne zwierzątko i na pewno wniesie ono dużo ożywienia, radości, szczęścia, spełnienia i ciepła do naszego życia. Więc kochani, zastanówmy się nad tym. Co tu jeszcze? Dobre wiadomości, właśnie pokonanie problemów, poprawa zdrowia, witalności. Jeśli o to zabiegaliśmy, jesteśmy w trakcie jakiejś kuracji albo zmiany nawyków, sposobu odżywiania, no to możemy poczuć właśnie tego dnia duże efekty. Możemy odzyskać zdrowie, poprawić je, poczuć się dużo lepiej, poczuć przypływ energii.
No, same dobre rzeczy, kochani. Ktoś może nam sprawić jakąś miłą niespodziankę, ofiarować nam jakiś prezent. A gdyby się urodziło dziecko u kogoś, mogą to być również bliźnięta. Także również jest taka możliwość, albo poczęcie właśnie bliźniąt. Kochani, tego dnia warto również podjąć kroki prowadzące do tego słońca, do tego spełnienia, czyli odezwać się do kogoś, wyciągnąć rękę na zgodę, bo są duże szanse na pogodzenie się, nawet jeśli nie od razu, to z czasem, ale ten pierwszy krok należy zrobić, jeśli tego chcemy. Jeśli chcemy właśnie powiększyć rodzinę, a mamy jakieś problemy z tym, bo to różnie bywa, to również warto podjąć jakieś kroki, bo doprowadzą nas one do właśnie tego szczęścia. Warto zabiegać o jakąś osobę, jeżeli chcemy, ktoś nam się podoba, bo również mamy tutaj duże szanse, więc odważmy się, zdecydujmy się na ten krok. Tego dnia możemy również poznać osobę, która wniesie dużo ciepła, radości do naszego życia. Może to być lew zodiakalny, ale niekoniecznie. Pamiętajmy, że ktoś może mieć też lwa, na przykład ascendent w lwie, albo Wenus, księżyc, albo może to być po prostu jakakolwiek inna osoba o takiej energii ciepłej i mająca cechy lwa właśnie. Tego dnia możemy, kochani, zostać docenieni, pozytywnie ocenieni, dostrzeżeni. Możemy czuć się tak na piedestale, w blasku reflektorów. Możemy błyszczeć, znaleźć się w jakimś sensie na szczycie, tak? Może nas czekać jakaś nagroda, awans, znaczna podwyżka. Możemy doczekać się dodatkowych pieniędzy, podpisać jakiś udany kontrakt, współpracę, transakcji, możemy dokonać jakiejś bardzo korzystnej dla nas transakcji finansowej. Jeśli szukaliśmy pracy, tego dnia może przyjść dobra wiadomość, że ją właśnie dostaliśmy. I to będzie praca, która da nam dobre dochody, która przyniesie nam spełnienie. Karta Słońce sprzyja również kreatywności w szerokim tego słowa znaczeniu, więc kochani, kreujmy, manifestujmy to, co będziemy afirmować, kreować, manifestować, ma jak największe szanse do tego, aby w naszym życiu zaistnieć. Przy okazji uważajmy więc także, co manifestujemy, tak? Czego pragniemy, o czym marzymy, bo to ma jak największe szanse, aby się spełnić. Jeżeli coś tworzymy, To również możemy wykreować coś pięknego, namalować wspaniały obraz albo zostać dostrzeżeni właśnie jako artysta, nagrodzeni, doczekać się uznania. I to dotyczy, kochani, również innych zawodów oczywiście i innych form kreacji. No kochani, przepiękna karta. Niektórzy z nas mogą być na wycieczce również, na urlopie, wakacjach, być może w ciepłych krajach, cieszyć się życiem, słońcem. Ta karta do tego zachęca. Zachęca również do cieszenia się chwilą, bycia tu i teraz, ale oczywiście w mądry i przemyślany sposób. Uważajmy też przy tym na naiwność, tak? W kontaktach z innymi. Możemy też poznać osobę, z którą stworzymy piękną, spełniającą relację. Może to być właśnie też osoba nieco naiwna albo ktoś, kto ma dziecko lub dzieci. W każdym razie na pewno wniesie do naszego życia dużo radości, właśnie ciepła. Być może da nam poczucie bezpieczeństwa, o którym marzyliśmy i będziemy czuć się po prostu szczęśliwi. Mamy szansę na powiększenie rodziny, na udane życie rodzinne. Jeśli były jakiekolwiek problemy, to mamy szansę, kochani, z nich wyjść i je pokonać. Coś może stać się jasne, coś możemy zrozumieć, zobaczyć właśnie klarownie i to również może przyczynić się do podjęcia mądrych decyzji, działań, do podjęcia jakichś kroków, które właśnie sprawią, że pójdziemy w kierunku tego słońca. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców na 19 stycznia, mamy tutaj również piękną kartę niespodzianka. Dziś spodziewaj się nieoczekiwanego. Zaraz Wam przeczytam więcej na ten temat. Niespodzianki sprawiają, że życie jest interesujące i fascynujące. Wybór tej karty wskazuje, że jednorożce przygotowują dziś dla Ciebie coś nieoczekiwanego. Ciesz się tym. I afirmacja dla nas na 19 stycznia. Oczekuję dzisiaj niespodzianki. Tak więc, kochani, ta karta pięknie współgra z kartą Słońce i mówi nam, że tego dnia możemy się spodziewać właśnie czegoś niespodziewanego, nieoczekiwanego, co może dać nam dużo właśnie radości. Może to być również niespodziewane zrozumienie czegoś, właśnie niespodziewane rozjaśnienie sytuacji, przypływ optymizmu. Może to być również niespodzianka właśnie w postaci dziecka lub zwierzątka, które zawita do naszego domu, albo nagłe, nieoczekiwane wyzdrowienie. Może to dotyczyć oczywiście również kogoś z naszych bliskich, niekoniecznie nas. Dziękuję Wam, moi kochani, za wysłuchanie tego czytania. Zapraszam Was na kolejne. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa, pa.